Hej, witam Cię serdecznie na naszym dzisiejszym spotkaniu w czwartek. Czas na podsumowanie dzisiejszego dnia, w którym poznaliśmy dzisiaj sporo ciekawych i istotnych informacji, które mogą, ale pamiętajmy, nie muszą wpływać na to, co dzieje się aktualnie na rynkach. I tradycyjnie rozpoczniemy sobie właśnie od przekroju informacji, które w dniu dzisiejszym dla Ciebie przygotowałem, a w dalszej części naszego spotkania zobaczymy, co w tym momencie dzieje się na topowych rynkach zagranicznych oraz co ciekawego wydarzyło się na dzisiejszej sesji na GPW. Jeżeli ta tematyka Cię interesuje, to zapraszam do pozostania, kliknięcia dzwoneczka oraz subskrypcji, aby YouTube informował Cię o każdym kolejnym nowym nagraniu. A jak masz jakieś przemyślenia odnośnie obecnej sytuacji w Europie, na świecie, czy też poszczególnych rynkach, to zapraszam do sekcji komentarzy, gdzie masz okazję podzielić się swoją opinią. I już nie przedłużając, rozpoczynamy od pierwszej informacji. Przypominam, że jutro o 16 czasu polskiego będzie miał wystąpienie prezes Fed. Powell będzie przemawiał pierwszy raz po przerwie wakacyjnej. Cały rynek z niecierpliwością czeka na to wydarzenie. Będzie jastrzębi, będzie gołębi, tego nie wiemy, ale na pewno będzie nerwowo i zmiennie i trzeba być na to gotowym. 20 milionów amerykańskich domów zalega z opłatami za energię. Możliwe tsunami wyłączeń. 1 na 6 amerykańskich gospodarstw domowych zalega z opłatami za energię elektryczną, co jest najwyższą liczbą w historii. Niektórzy eksperci przewidują w związku z tym tsunami wyłączeń. Średnia cena, jaką konsumenci płacą za energię elektryczną, wzrosła w lipcu o 15% w stosunku do roku poprzedniego, co stanowi największy 12-miesięczny wzrost od 2006 roku. W Kalifornii odnotowano ponad 40% skok liczby klientów indywidualnych zalegających z płatnościami od lutego 2020 roku. W New Jersey tylko od marca o ponad 30% wzrósł odsetek tych, którzy nie mogli płacić przez co najmniej 90 dni. Aż strach pomyśleć, co się u nas będzie działo po fali podwyżek. Popatrzmy dalej. Macron prognozuje koniec ery obfitości na świecie i wielką zmianę. Czyżby Macron już coś wiedział? Oczywiście, że coś wiedzą. Ustalali to wszystko przed wybuchem pandemii. Żyjemy u kresu ery obfitości. Wierzę, że to, czego doświadczamy, to wielka zmiana lub wielki przewrót, powiedział w środę prezydent Francji Emmanuel Macron podczas posiedzenia Rady Ministrów, wieszcząc kryzys gospodarczy i klimatyczny oraz kryzys demokracji. No ciekawie, ciekawie. Daj znać, co o tym sądzisz w komentarzu. Unia rozważa zakaz wydawania wiz dla obywateli Rosji. Potwierdził to Rzeczpospolitej szef MSZ Czech. Szefowa niemieckiego MSZ, trzymając się Nord Stream 2, nie słuchaliśmy obaw z Europy Wschodniej. No nie słuchaliście, to prawda.
Media. Francuskie magazyny gazu wypełnione już w 90% przed zimą. To jest ciekawa i ważna informacja, a do listopada mają być wypełnione całkowicie. Rosyjski Gazprom od początku wojny na Ukrainie zmniejszył dostawy gazu do wielu krajów europejskich. Politycy w Paryżu podkreślają, że Francja jest w lepszej sytuacji niż jej sąsiedzi, m.in. z uwagi na posiadanie terminali LNG na wybrzeżu, co pozwala dywersyfikować dostawy gazu z różnych krajów. Tak więc pomogą swoim bratankom Niemcom, jeżeli będą w potrzebie. Lećmy dalej. Rząd Portugalii szacuje koszt budowy gazociągu, którym można byłoby transportować surowiec z tego kraju do Europy Środkowej na co najmniej 244 miliony euro. We Włoszech 120 tysięcy firm grozi zamknięcie z powodu cen energii i inflacji. No Macron coś przewidział. We Włoszech 120 tysięcy firm grozi zamknięcie do pierwszej połowy przyszłego roku z powodu wysokich cen energii i rosnącej inflacji, alarmuje Konfederacja Handlu. Według przedstawionej w czwartek prognozy pracę może stracić 370 tysięcy osób. A to dopiero początek i to nie tylko we Włoszech. Europejskie rzeki wysychają. Największa od 500 lat susza już uderza w produkcję żywności. Prawie połowa terytorium Europy jest objęta stanem ostrzegawczym, a dla kolejnych 17% obszarów wydano ostrzeżenie alarmowe w związku z trwającą suszą. Przekazuje nowy raport Globalnego Obserwatorium Susz, przygotowany na zlecenie Komisji Europejskiej. Sytuacja jest poważna, a susza w Europie już ma destrukcyjne przełożenie na produkcję rolną. Tegoroczne zbiory kukurydzy, soi i słonecznika będą średnio o kilkanaście procent niższe. Wysychające rzeki powodują z kolei problemy w energetyce i transporcie. Na unormowanie sytuacji trzeba będzie poczekać do jesieni, ale w kolejnych latach problemy będą się pogłębiać, ostrzegają eksperci. Przegląd samochodu zbyt tani? Diagności zapowiadają strajk. Branża jest pod ścianą. Branża odpowiadająca za bezpieczeństwo na drogach twierdzi, że jest pod ścianą, podaje w czwartek Rzeczpospolita. Jak zastanawiałeś się jeszcze, za co mogą wzrosnąć opłaty, no to masz kolejny przykład. Na wrzesień planujemy protest. Będzie miał charakter centralny, czyli przyjedziemy do Warszawy. Tutaj dobrze brać przykład z górników. Oni wiedzą, jak walczyć o swoje. Będą też plakaty i flagi na stacjach. Nie chcemy póki co zamykać naszych punktów, bo mogłoby to doprowadzić do obniżenia bezpieczeństwa ruchu. Jak pisze Rzeczpospolita, sytuacja w branży jest tak zła, że grozi masowymi plajtami, a powodem są zbyt niskie stawki. Warto je przypomnieć. Ważne na rok badanie okresowe samochodu osobowego kosztuje 98 zł, zaś w przypadku samochodu ciężarowego o całkowitej masie ponad 16 ton 176 zł.
Takie są opłaty. No i zobaczymy, jak to się zakończy. Lećmy dalej. W pierwszym półroczu tego roku wartość eksportu towarów rolno-spożywczych przekroczyła 100 miliardów złotych, co stanowi wzrost o 23,6% rok do roku, poinformował PAP Krajowy Ośrodek Wsparcia Rolnictwa w Dniu Polskiej Żywności, który jest związany z wprowadzeniem oznaczenia Produkt Polski. Niektórzy członkowie RPP boją się wolniejszego spadku CPI wobec możliwości luzowania fiskalnego. Niektórzy członkowie Rady oceniali w lipcu, że proces dezinflacji może przebiegać wolniej, m.in. ze względu na możliwe poluzowanie polityki fiskalnej. Wynika z opisu dyskusji na posiedzeniu RPP z 7 lipca. Według RPP wzrost inflacji bazowej oprócz wpływu czynników popytowych odzwierciedla także pośrednie oddziaływanie czynników niezależnych od krajowej koniunktury. Podczas dyskusji o perspektywie inflacji w Polsce zaznaczono, że zgodnie z lipcową projekcją NBP w nadchodzących kwartałach inflacja pozostanie wysoka ze względu na oczekiwane utrzymanie się oddziaływania czynników obecnie podwyższających dynamikę cen, w tym związanych z rosyjską agresją zbrojną przeciw Ukrainie. Zwrócono także uwagę na ryzyko znaczących podwyżek regulowanych taryf na energię elektryczną i gaz ziemny na początku 2023 roku. No dobrze, że to jest wytłuszczone, bo to chyba to jest klucz. Jednocześnie podkreślono, że w kolejnych latach będzie następował stopniowy spadek inflacji w kierunku celu NBP, czemu będzie sprzyjało oczekiwane osłabienie koniunktury wraz z wygasaniem wpływu szoków obecnie podbijających ceny oraz dotychczasowe podwyższenie stóp procentowych NBP, które oddziałuje m.in. w kierunku niższej dynamiki kredytu. O to sobie zaraz zobaczymy. Bardzo ciekawe dane. Obniżeniu inflacji sprzyjałoby umocnienie złotego, które w ocenie Rady byłoby spójne z fundamentami polskiej gospodarki. Członkowie Rady podkreślali przy tym, że wysoka inflacja wynika głównie z wcześniejszego silnego wzrostu światowych cen surowców energetycznych i rolnych. Zaznaczono, że inflacja jest także podwyższana przez efekt zaburzeń w globalnych łańcuchach dostaw i wysokie koszty transportu międzynarodowego. Podczas dyskusji wskazywano również, że wzrostowi cen w Polsce sprzyja utrzymujący się wysoki popyt, pozwalający przenosić przedsiębiorstwom wzrost kosztów na ceny finalne, czemu towarzyszy wzrost inflacji bazowej. No to popatrzmy na to. Katastrofa na rynku hipotek. Najmniej chętnych na kredyt od 12 lat. Wartość udzielonych kredytów mieszkaniowych w lipcu tego roku spadła w Polsce o 62,5% rok do roku i wyniosła 2 miliardy 967 milionów, najmniej od lutego 2015 roku, podało Biuro Informacji Kredytowej BIK. Miesiąc do miesiąca wartość kredytów spadła o 22,4%. Od początku roku udzielono kredytów na kwotę 34 miliardy 749 milionów, o 30,8% mniej rok do roku. W ujęciu liczbowym udzielono w lipcu 9 tysięcy kredytów mieszkaniowych o 62,7% mniej rok do roku i 18,9% mniej miesiąc do miesiąca. Od początku roku udzielono ponad 100 tysięcy kredytów o 36,7% mniej. W lipcu tego roku średnia wartość udzielonego kredytu mieszkaniowego wyniosła niecałe 330 tysięcy złotych i była wyższa w ujęciu rocznym o 0,8%. No, niesamowicie to wygląda. Popatrzmy dalej. Przedłużenie tarczy antyinflacyjnej to ubytek dochodów budżetu w wysokości 4,8 miliarda złotych. Rząd utrzyma podstawowe stawki VAT na poziomie 8,23% w 2023 roku. Projekt ustawy. Doszliśmy do wniosku, że dopóki wydatki na obronność będą przekraczać 3% PKB, stawki VAT powinny pozostać na poziomie 8,23%, powiedział w czwartek na konferencji prasowej wiceminister finansów Artur Soboń. Jak wyjaśnił, w ustawie znajdą się zapisy warunkujące możliwość redukcji stawek VAT od wydatków na obronność. Czeski rząd rozważa nałożenie podatku od zysków nadzwyczajnych na sektor rafineryjny, poinformował minister finansów, cytowany przez agencję Reuters. Agencja przypomina, że w Czechach działa tylko jedna rafineria, należąca do grupy PKN Orlen Unii Petrol. Ciekawe. Zwrot na rynku walutowym. Frank nie przebił bariery 5 zł. Po wyraźnym osłabieniu złotego z ostatnich kilku dni, ostatnie 24 godziny przyniosły spadek kursu euro i innych głównych walut. Dzięki temu notowania franka szwajcarskiego nie przebiły poziomu 5 zł. Rosnące oczekiwania na kontynuację zdecydowanych podwyżek stóp procentowych przez Fed w poprzednich dniach budowały siłę dolara i tłamsiły waluty rynków wschodzących, takich jak polski złoty. W efekcie od połowy sierpnia do wczoraj kurs euro podniósł się z 4,65 do przeszło 4,78, a jak jest w tym momencie, to zaraz zobaczymy na podsumowaniu, jak radzi sobie złoty. Przypominam, jutro o 16 czasu polskiego prezes Powell, prezes Fed będzie przemawiał, będzie zmiennie, będzie nerwowo i na pewno będzie to wpływać na kurs dolara. Popatrzmy dalej. Gaz ciągle w górę. Cena surowca sięgnęła 300 euro za jedną megawattogodzinę. Jednym słowem mamy dosyć mocne puchnięcie cen gazu, robi się nieciekawie. Wiceprezes grupy Azoty Puławy. W najbliższym czasie nie zabraknie nawozów w Polsce. Jako grupa mamy ponad 120 tysięcy ton zmagazynowanych nawozów, powiedział w czwartek wiceprezes zarządu grupy Azoty Puławy, nawiązując do decyzji o ograniczeniu części produkcji z powodu wysokich cen gazu.
Ceny miedzi rosną w reakcji na działania chińskich władz w celu pobudzenia słabnącej gospodarki. Jakie to działania, zaraz zobaczymy. A jeżeli chodzi o cenę, to cena miedzi na giełdzie metali w Londynie rośnie w czwartek w reakcji na działania chińskich władz. W celu pobudzenia słabnącej gospodarki miedź w dostawach 3-miesięcznych na londyńskim parkiecie jest wyceniana wyżej o 0,5% po 8075 dolarów za tonę. Władze Chin zintensyfikowały bodźce fiskalne kolejnym 1 bilionem juanów środków na przyspieszenie wzrostu w gospodarce dotkniętej poważnymi problemami krajowego sektora nieruchomości, ograniczeniem mobilności w czasie epidemii szkodnika i poważnie odczuwanymi niedoborami energii. Chiński rząd przedstawił 19-punktowy pakiet obejmujący 300 miliardów juanów inwestycji w projekty infrastrukturalne, które spowodują zwiększenie zapotrzebowania na metale przemysłowe. Tymczasem sytuacja na światowym rynku miedzi pozostaje stosunkowo napięta przy utrzymujących się niskich zapasach metalu. Ciekawe. Patrzmy dalej. Domy maklerskie miały w pierwszym półroczu 567,6 miliona zysku netto. Wynika z kwartalnych danych opublikowanych przez KNF. Zysk z działalności operacyjnej wyniósł w tym okresie 609,2 miliona złotych. Strata z działalności podstawowej wyniosła 340,8 miliona, a zysk z operacji instrumentami finansowymi przeznaczonymi do obrotu wyniósł ponad 945 milionów. Przychody z działalności podstawowej wyniosły po dwóch kwartałach tego roku ponad 327 milionów, a z działalności maklerskiej ponad 275 milionów. Na koniec drugiego kwartału aktywa klientów na rachunkach wynosiły ponad 179 miliardów złotych, a aktywa klientów w zarządzaniu ponad 5,4 miliarda złotych. No ciekawe. Patrzmy dalej. Amerykańska recesja jednak płytsza niż sądzono. To są istotne i ważne dane, które dzisiaj napłynęły na rynek. Jak szarpnęły poszczególnymi indeksami, to za chwilę również zobaczymy. Pierwsza rewizja statystyk PKB za drugi kwartał przyniosła mniejszy spadek niż pierwotnie szacowano. Nie zmienia to jednak faktu, że gospodarka Stanów Zjednoczonych znalazła się w tak zwanej technicznej recesji. W drugim kwartale tego roku amerykański PKB wyrównany sezonowo odnotował spadek o 0,6% w ujęciu anualizowanym, poinformowało Rządowe Biuro Analiz Ekonomicznych. To drugi kwartalny spadek PKB Stanów Zjednoczonych z rzędu, to wypełnia kryteria definicji tzw. technicznej recesji i jest to wynik lepszy od prognoz, gdyż tam spadek zakładany wynosił 0,8% z tego co pamiętam. Zaraz zobaczymy reakcję rynku. Carlsberg Polska wstrzymuje produkcję w związku ze wstrzymaniem przez Anwil i Grupę Azoty dostaw dwutlenku węgla, niezbędnego do warzenia piwa, poinformował portal Poradnik Handlowca. To bardzo ciekawa informacja, lećmy dalej. Comarch liczy na to, że segment rozwiązań ERP grupy wypracuje 500 milionów złotych przychodów do końca 2023 roku, poinformował wiceprezes spółki. Warto wspomnieć, że w ubiegłym roku sprzedaż dywizji ERP wzrosła o 7% i sięgnęła 431 milionów.
PAK, Polska Czysta Energia, rozpoczyna budowę na terenie gminy Człuchów nowej farmy wiatrowej o mocy 72,6 MW, podał ZEPAK w komunikacie prasowym. Elektrownia ma zostać uruchomiona w 2024 roku. Sieć automatów paczkowych Allegro przekroczyła 2000 sztuk. Biomet Lublin, Onko BCG zarejestrowane w Niemczech i Szwajcarii. I wybuchła euforia, szaleństwo na kursie Biomet Lublin. Zaraz zobaczymy, jak to się finalnie skończyło, ale jak widzimy, niewiele trzeba. Poszedł news i od razu strzała do góry. Zysk PZU w drugim kwartale tego roku sporo niższy wobec konsensusu. No to popatrzmy. Zysk netto przypisany właścicielom jednostki dominującej grupy PZU w drugim kwartale tego roku spadł do 722 miliony z poprzednio 754 miliony. Zysk okazał się 14% poniżej oczekiwań rynku, który spodziewał się, że wyniesie on 839 milionów. Zysk netto w drugim kwartale tego roku spadł 4% rok do roku i był 5% niższy niż w pierwszym kwartale 2022 roku. W pierwszym półroczu 2022 roku strata netto grupy Getin Holding przypisana akcjonariuszom jednostki dominującej wyniosła 224,1 miliona złotych. Istotny wpływ na wyniki grupy miały odpisy aktualizacyjne na utratę wartości aktywów w Ukrainie w związku z rosyjską agresją, podał w czwartek Getin Holding. Akcja kredytowa ukraińskiego banku stanowi obecnie około 40% wolumenów przedwojennych. Łączny wpływ tych odpisów na wynik skonsolidowany wyniósł minus 230,6 miliona złotych. W samym drugim kwartale tego roku strata wyniosła 5,7 miliona złotych. Zaraz zobaczymy, jak tam Getin sobie radzi na GPW. Mamy również serię informacji od Dom Development, który odnotował w drugim kwartale tego roku 94 miliona zysku netto przypadającego akcjonariuszom jednostki dominującej wobec 58 milionów przed rokiem. Konsensus PAP Biznes zakładał, że zysk netto wyniesie ponad 90 milionów, a prognozy analityków znajdowały się w przedziale 86 do ponad 95 milionów. Grupa miała w drugim kwartale 108,6 miliona zysku operacyjnego wobec 73,8 miliona rok wcześniej. Skonsolidowane przychody grupy wyniosły ponad 601 milionów wobec 336,5 miliona przed rokiem. Zysk brutto na sprzedaży wzrósł w drugim kwartale do ponad 171 milionów z poprzednio 117 milionów. No to popatrzmy dalej. Dom Development nie przewiduje dalszego spadku marży brutto. Spółka będzie jednak obserwować rynek i zastanowi się nad podjęciem decyzji np. w kwestiach sprzedażowych, poinformowali przedstawiciele zarządu podczas czwartkowej wideokonferencji. No to przypomnijmy, jaką ma marżę. Marża brutto ze sprzedaży grupy w pierwszym półroczu tego roku spadła do 30,5% z poprzednio 33,2% przed rokiem. W drugim kwartale 2022 roku marża była na poziomie 28,5%, 34,9% rok wcześniej i tak jest to piękna, tłusta marża. Popatrzmy dalej. Zarząd Dom Development nie spodziewa się w najbliższym czasie spadku cen mieszkań.
Zauważa natomiast obniżki cen gruntów. Przedstawiciele zarządu są dobrej myśli co do sprzedaży mieszkań przez grupę w drugim półroczu 2022 roku. I zobaczmy, jakie nastroje panują w tym momencie na rynkach zagranicznych. Na indeksie strachu i chciwości poziom neutralny z wynikiem 49, a jak widzimy w świecie spokój i piękna zieleń od Australii poprzez Azję, Izrael, Południową Afrykę, kraje europejskie, Meksyk, Brazylię czy też Kanadę. To popatrzmy, co się dzieje na S&P 500 w tym momencie. Pamiętajmy, sesja cały czas trwa. Widzimy, że większość sektorów również w zielonych barwach i pewnie wszyscy zastanawiają się, dokąd to wszystko doprowadzi. Jeżeli chodzi o topowe indeksy, ropa w tym momencie po 3 dniach wzrostowych mamy zejście korekcyjne, przynajmniej jak na razie poniżej 100 dolarów za baryłkę. DAX odbija drugi dzień z rzędu, 13 tysięcy prawie 300 punktów w tym momencie. S&P 500 też uszanowało poziom wsparcia i próbuje się wybijać 4170 punktów. Pytanie, czy oni już zdeskontowali to, co ewentualnie jutro usłyszą od Powella, czy też nie. To jutro się oczywiście po 16 o tym przekonamy na reakcję rynku i zobaczymy, co ciekawego będzie się dziać. Jeżeli chodzi o Nasdaqa, też mamy powrót do góry 13 049 punktów, Dow Jones do góry 33 tysiące punktów ponad i Russell też do góry 1952 punkty. No to popatrzmy, jaka jest reakcja na metalach. Jeżeli chodzi o srebro, widzimy, że próbowali coś robić, ale jak na razie <clears throat> ciężko im to idzie. 19 dolarów 13 centów za uncję. Złoto, tutaj również próba wybicia do góry 1755 dolarów za uncję i waluty do złotówki. Popatrzmy, jak ten złoty sobie radzi. Dzisiaj trochę się umacnia na franku. 4,93 z tego co widzę. Funcik spada 5,62, euro w dół 4,74 i dolar w dół 4,76. No zobaczymy, na ile im wystarczy tego paliwa do spadków, czyli aby złoty się umocnił. Jeżeli chodzi o euro dolara, to tutaj też widzimy delikatne umocnienie. Cały czas walczą z tym parytetem, jest to jakby nie było teraz istotne miejsce oporu. Dodatkowo zobaczmy sobie na kolejny istotny walor zgłoszony przez widzów pod obserwację, tak więc tutaj mamy oczywiście rubla, który dzisiaj się umacnia, chociaż cały czas konsolidacja na tych poziomach trwa, więc wiemy, że historycznie bardzo, bardzo silny. Kurs miedzi na Comexie, tutaj widzimy, że dzisiaj również konsolidacja trwa na wysokiej sekwencji, wygląda to dosyć ciekawie, zobaczymy, czy gdzieś będą próbować atakować i rozjeżdżać właśnie ten opór w tym momencie na plusie, ale dorzucam też kolejny bardzo ciekawy tutaj również wykres. Mamy kontrakt terminowy na gaz naturalny, popatrzmy, bardzo ciekawie to wygląda, a wręcz bardzo niebezpiecznie. Jeżeli ten układ, który tutaj widzimy, się potwierdzi, to nawet nie chcę myśleć, co nas czeka, jeżeli chodzi o ceny gazu. Oby oczywiście do tego nie doszło. Wygląda to wręcz, powiem, no, kto rozgrywa, to wiadomo, ale wygląda to tragicznie. Jeżeli chodzi o to, co w tym momencie się dzieje na rynku krypto, no to popatrzmy, co się dzieje na indeksie strachu, poziom 25. Jeżeli chodzi o Krypto w topowej setce, to dzisiaj też delikatny oddech. Bitcoin rośnie o prawie 0,5% i kosztuje jedna sztuka 21 712 dolarów, Ethereum 1714 dolarów i rośnie o 2%, a największe skrajności to Dekret, który rośnie o 13%, Terra Classic 8%, DeFi Chain 6,60%, największe spadki to dzisiaj Celsius traci 10%, LitDAO 6,86 czy Helium 4,80. Dzisiaj w portfelu krypto update'owałem całą sytuację rynkową, tak więc jak Cię to interesuje, to tam Cię zapraszam, a dostęp do podstawowych giełd krypto umieszczono na głównym kaflu kanału w tym miejscu, Binance, Bybit, czy oczywiście możliwość kupienia za złotówki krypto na Kandze. Przypominam również o głosowaniach na karcie społeczność, gdzie masz okazję brać udział w ankietach i tutaj mamy bardzo ciekawe ankiety. Ostatnie pytanie. Jak oceniasz swoją sytuację finansową? Mamy 678 oddanych głosów, no i całkiem pozytywne jak na razie wyniki, popatrzmy. Rewelacyjnie 15%, akceptowalna 34%, co najwyżej przeciętna 24%, zła 14%, bardzo zła 13%. Tak więc dosyć ciekawie nam się te głosy rozkładają i potem pod spodem mamy kolejne bardzo ciekawe pytania, tak więc również ciekawe wyniki, tym bardziej, że już mamy ponad 1000 głosów oddanych w większości tych głosowań, tak więc warto się również z tym zapoznawać. A teraz przejdźmy i podsumujmy dzisiejszą sesję na GPW, bo widzieliśmy jakieś odwroty na rynkach zagranicznych, tak samo jest na GPW, zaraz się przekonamy. Ukraińskie spółki, popatrzmy, Agroton odbija prawie 3%, Astarta 1,85%, traci za to najmocniej KSG Agro 2,22%, liderem obrotu Kernel 3 miliony 900, potężny obrót jak na ostatnie dni i tygodnie, a traci 0,8 tylko, tak więc to coś jest na rzeczy. Jeżeli chodzi o listę spółek zgłoszonych przez widzów pod roczną obserwację, Rank Progress 4,29 na plusie, Asbis 2,28, 2 Mobruk traci za to Greenex aż 8,26, LM Games 7,48 czy Arctic 6,5%. Na spółkach dywidendowych dzisiaj Kinopol wzrośnie 5,58, Ferro 2,85, najwięcej spada Ezotic 3,67 czy PZU 2,78. Jeżeli chodzi o gaming, to CFG dzisiaj rośnie o 10%, BTC Studio 9,80, PB Games 6,86, Black Rose 6,76, DTX 5,71, no szaleństwa tutaj jak widzimy nie widzimy. Z drugiej strony najmocniej dzisiaj spada MedMind 10,5%, INTM 10,5%, True Games 10,5%, LM Games 7,48%, tak więc jak widzimy spadków nie brakuje. A liderem obrotu oczywiście Król, CD Projekt 17 milionów, no to tak jakby CD Projekt spał, co to za obrót na niego. CD Projekt traci dzisiaj 1,3%, TS Games rośnie o prawie 3%, generuje obrót bańkę 400, Huuuge bańka 100 obrót, a banieczkę 11 bit. Jeżeli chodzi o WIG Games, zyskuje on dzisiaj 77 setnych na plusie, kończy dzień z wynikiem 12 957 punktów. Jeżeli chodzi o kurs indeksu. Popatrzmy, co się dzieje na shortach, jak tam rejestr krótkiej sprzedaży, czy uległ zmianie, czy też nie. 5 shortów dużych na CD Projekcie. Dodatkowo wielcy shortują CCC, Asbis, TS Games, GPW, Dino, Allegro oraz LiveChat. No to popatrzmy na sektor bankowy, który dzisiaj w końcu odbija. Widzimy BNP rośnie o 4,47, PKO BP 4,26, PKO SA 3,27. Tracą tylko trzy banki, jest to Alior, ING oraz Getin Noble. Liderem obrotu jest PKO BP 74 miliony 49 PKO SA. Sam indeks rośnie o 2,9%, zamyka się na kursie 5152 punkty. Na OZE dzisiaj Stilo zblokowane, tam Stilo wczoraj, pamiętam, puścili jakąś ciekawą i chyba dla siebie pozytywną informację, więc stąd może coś zaczyna się dziać na tej spółce. Czas oczywiście pokaże, zblokowany po PKC, tak więc warto zweryfikować. G-Energy 2,74 na plusie, LQ 2,5, liderzy spadku to VAT 9,5%, Sanex 7% i liderzy obrotu to Sanex 4,5 miliona, czy też 2,5 miliona na Zepaku. Jeżeli chodzi o indeksy, w dniu dzisiejszym rosną ojojoj leki 9,36, no to już wiemy, jak Biomet zawędrował do góry. Banki 2,91 na plusie, budownictwo 2,12. Z dużych indeksów pierwszy w kolejce mWIG 40 wybija 92 sety na plusie, 4006 na zamknięciu, jeżeli chodzi o punkty. WIG 20 na plusie 70, 1632 punkty na zamknięciu i jeżeli chodzi o SWIG 80, gdzie on jest? Na minusie? No nieładnie, nieładnie. Jest na minusie? Nie, bez zmian. 17 552 punkty. No to popatrzmy na to, co się dzieje właśnie na spadkach. Najmocniej traci dzisiaj indeks WIG paliwa 1,82, MSP 1,73. W szczegółach WIG 20, liderem wzrostu banki PKO BP 4,26, PKO SA 3,27 oraz Allegro 3,20. Najmocniej traci za to PZU 2,78, PGNiG 2,13. Jak na takie wyniki, no to nie ma tragedii. Jeżeli chodzi o obroty, tutaj PKN Orlen obrót generuje najwyższy 111 milionów, PGNiG 77 milionów, 74 PKO BP. Jeżeli chodzi o mWIG 40, popatrzmy, tutaj najwięcej rośnie PKP Cargo 4,83, Asseco SE 4,5 czy 4,47 BNP. Liderem spadku Neuca 2%, Enea 1,47, a liderem obrotu Tauron 9,906 100 Alior. Popatrzmy dalej, co się ciekawego dzieje na SWIG 80, bo tutaj widzimy, że największe wzrosty należą do kogo innego jak Biomet Lublin. 38% prawdziwa eksplozja i potężny obrót, 53 miliony. Mam wrażenie, że jak coś pójdzie, to wszyscy się rzucają. Jedną spółkę tylko grają się, wrzucają po prostu. Zobaczymy, kiedy będą to gasić, tak a propos. Bioton 4,79, Ferro 2,85, a z drugiej strony Arctic traci 6,5, Zepak 4,49, Team 3,33. Liderem obrotu Biomet Lublin 53 miliony. Oczywiście jak ktoś rozgrywał i się przyjechał na tym rajdzie, to duże gratulacje. Na New Connectie Spark 31% na plusie, Intel G-Sol 28% na plusie, potem Noctiluca chyba tak to się czyta, 20% na plusie i potężny obrót 2,5 miliona. No to popatrzmy, co się dzieje z drugiej strony, jeżeli chodzi o największe spadki w dniu dzisiejszym. Widzimy, że Apanat Teci 25% w dół też na dużym obrocie, Czarnków 19, Apollo 12, For Mobility 12,5. No to popatrzmy na te obroty. Ta wspomniana wcześniej spółka jest liderem na pewno, bo ma 2,5 miliona obrotu, a potem przepaść. No to popatrzmy na indeks szerokiego rynku, czyli WIG, co tam ciekawego się dzieje. Bo tutaj widzimy, że Biomagic prowadzi 38% na plusie, CNT 13, Muza 10, Projprzem 7,95, a jeszcze ładny obrót generuje na przykład PKP Cargo i 4,80 na plusie, Bańka 700 na obrocie, czy BNP 4,47, bańka 100, bańka 200 na obrocie. Liderzy spadku na WIG-u, no bo to nie jest tak, że rośnie wszystko. Oczywiście, że nie. Ampli zblokowany, to trzeba zweryfikować, ale potężnie leci. Solar 14% w dół na małym obrocie. Prima Moda 12. Alta 10, potem Greenex 8,26, na dużym obrocie na pewno cofa Sanex 7%, ale tam pamiętam jest potężne spuchnięcie. Arctic 6,5%, tak więc tutaj realizacja zysków, jak widzimy, na tych spółkach trwa. Zobaczmy, kto jest wysoko spoza spółek z WIG20, popatrzmy. Top 4, Biomet Lublin, szaleństwo trwa. Jak widzimy na numerem 4, zaraz po PKO BP, PGNiG i PKN Orlen, niesamowite. Potem kogoś mamy? Kogo mamy jeszcze? Bumech jest wysoko, spoza i tyle. Jeżeli chodzi o indeksy, popatrzmy, co się dzieje. Kiszonka na tych ręczach cały czas trwa w najlepsze, tak więc zobaczymy. Pamiętajmy, jutro kluczowy dzień. Najprawdopodobniej tak i tak w tym obszarze będą się poruszać, dopóki oczywiście nie napłyną jakieś piorunujące, wstrząsające więc rynkami dane, żeby pozwoliły po prostu wybić się, czy to pod opór, czy to tu również ewentualnie przebić wsparcie. Tak więc zobaczymy. No nic tutaj się nie zmienia z perspektywy średnioterminowej. Na WIG20 analogicznie, pamiętajmy, no jesteśmy blisko tego kluczowego wsparcia, czyli 1600 punktów. Jak to zostanie przebite, no to wiadomo, co nas czeka. Jeżeli chodzi o SWIG 80, również mamy bardzo ciekawy retest po raz kolejny. Pukają do bram, kolejny dzień z rzędu. 17,5 czeka. Jak przebiją, no to stary ręcz oczywiście czeka. Jeżeli chodzi o mWIG 40, tutaj również dosyć ciekawa sytuacja walki z tym poziomem psychologicznym, 4000 punktów, na razie skutecznie broniony. Zobaczymy, co będzie jutro. Tak więc daj znać w komentarzu, jak Ty oceniasz dzisiejszą sesję i czy zapaść na Biomet. Pozdrawiam, wszystkiego dobrego, hej.